Wiem, że w waszym leksykonie to jest tylko cztery słowa. Wypierdalają Ukrainę, dlaczego nie walczysz o swój kraj, daj, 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 spierdalaj. No właśnie, nic więcej nie umiecie powiedzieć, bo kurwa do szkoły nie chodziliście, to pierwsze. A drugie, to po prostu Putin wam kuta po pysku nadawał, nie?
Tobie chodzi o 800 plus? No. Na każdy paszport. Patrz, ile mam. Patrz.
Na kolanka, kurwa. Na kolana mówię ci, kurwa.
Jedź tam, kurwa. Сейчас я выйду.
Konflikt na Ukrainie trwa już 3 lata, a w tym czasie przyjęliśmy miliony uchodźców. Oczywiście początkowo słyszeliśmy, że nie mamy czego się obawiać, że są to ludzie z podobnego kręgu kulturowego, że na pewno szybko się zasymilują. Tak miało być w teorii, a jak jest naprawdę? Dzisiaj zajmiemy się tematem naszych wschodnich przyjaciół i ich specyficznych metod na okazywanie wdzięczności. Oglądasz, a to ciekawe, pamiętaj o lajku i subie. I lecimy z tematem. To, co się dzieje na wschodzie, jest prawdopodobnie największą tragedią w Europie od czasów rozpadu Jugosławii. I nie możemy udawać, że jest inaczej. Prawdą jest, że na co dzień nie jesteśmy najbardziej zgodnym narodem świata. Ale kiedy dzieje się coś złego, to potrafimy się zjednoczyć jak nikt inny. Tak samo było w tym przypadku. To, w jakiej skali Polacy pomogli Ukraińcom, jest wręcz nieporównywalne z żadnym innym wydarzeniem w historii świata. Pozwoliliśmy im spać w naszych domach. Przekazaliśmy miliony złotych na pomoc tym, którzy są u nas w kraju, a miliardy tym, którzy zostali, by walczyć z Rosją. I jak oni odwdzięczyli się nam za tę szczodrość? No powiedzmy, że nie najlepiej. Nasi wschodni przyjaciele udowodnili, że w ich słowniku nie ma słowa wdzięczność. W końcu zrobiło się ciepło i może masz ochotę pójść sobie na spacer do parku albo pojeździć na rolkach? To zastanów się dwa razy, bo możliwe, że będziesz przeszkadzać przyjacielowi z Ukrainy.
Czemu ja tu nie mogę być? Co ja ci przeszkadzam?
Не możesz być tu na placu i wpierdolstwie. Jedź tam, kurwa. Сейчас я выйду.
No czemu nie możemy tu być?
Ты не можешь быть tu, nie jeździć, psa mnie. Psu nie przeszkadzaj. Kurwa, jebie się.
Czy oni przypadkiem nie zapomnieli, że to oni są u nas, a nie my u nich? Dobrze, że dzięki rolkom miał przewagę prędkości. Ciekawe, co biedny pan uchodźca chciał zrobić z nagrywającym. Niektórzy nie mieli tyle szczęścia i na własnej skórze przekonali się, w jaki sposób nasi przyjaciele ze wschodu okazują wdzięczność.
Нахуй, что мы сделаем, блядь, мужики? Мы испортим вам жизнь. Ziomek, stajesz na kolanka, na kolanka stajesz. Na kolanka, kurwa. Na kolana mówię ci, kurwa.
Przepraszam.
Иди сюда, снимай его ебло.
Ci wysportowani, młodzi i uśmiechnięci panowie, których widzicie na filmie, uznali, że muszą pokazać wyższość nad bezbronnym chłopakiem. Najpierw kazali mu klęczeć, potem robili rzeczy, o których wam nie powiem, ponieważ YouTube nie lubi, kiedy pokazujemy takie treści. Tak właśnie zachowuje się ta wspaniała ukraińska młodzież. Ciekawe, że są mocni tylko w większych grupach. Co w ogóle robią w Polsce? Ich siła i upór w walce z pewnością przydałby się na froncie. Ciężko czuć się bezpiecznym w swoim własnym kraju, kiedy dzieją się takie sceny.
Agresywny rowerzysta w ubiegły czwartek zaatakował pałką teleskopową mężczyznę spacerującego z 10-letnim synem.
Była to jego reakcja na zwrócenie uwagi, że jazda rowerem po chodniku jest niedozwolona. Mężczyzna został ujęty przez świadków, którzy poinformowali o wszystkim służby. Policjanci przyjechali na miejsce. W toku przeszukania mężczyzny znaleźli u niego nóż 15-centymetrowym ostrzem, a w wynajmowanym przez niego mieszkaniu narkotyki.
Wcześniej tego samego dnia przy ulicy Półwiejskiej ten sam mężczyzna zaatakował bezdomnego. Z kolei 2 dni wcześniej zaczepiał młode dziewczyny, a osobę, która zwróciła mu uwagę, uderzył w twarz.
Nieważne kim jesteś i co robisz, w każdym momencie możesz zostać celem ataku. Ich bezczelność przekracza wszystkie granice, bo jak inaczej nazwać to? Czują się tak pewnie, że urządzają sobie takie cyrki w warszawskim metrze. Tylko dlaczego nikt nie reaguje? Dlaczego służby pozostają obojętne? Dopóki sprawa nie zrobi się medialna, to próżno liczyć na jakąkolwiek reakcję. Ktoś mi powie, że to skrajne przypadki. I na szczęście ma rację. Większość z nich nie jest aż tak niebezpieczna. Za to w większości łączy ich jedna cecha. Są niewdzięczni i udowadniają to niemal przy każdej okazji.
Wiem, że w waszym leksykonie to jest tylko 4 słowa. Wypierdolę Ukrainę, dlaczego nie walczysz o swój kraj, daj, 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 spierdolę. No właśnie, nic więcej nie umiecie powiedzieć, bo kurwa do szkoły nie chodziliście, to pierwsze. A drugie, to po prostu Putin wam kuta po pysku nadawał, nie? No i to jest taka prawda, stali za 200 zł, teraz przyjdzie Łukaszenko do waszego kraju, kurwa, i pokaże wam, jak trzeba żyć, kurwa. No to jest prawda, a was prawda się boli, kurwa, cały czas. Nie płaczcie, wszystko was będzie dobrze. Sprzedaliście swój kraj. Arrivederci, goodbye.
Jeśli często wpadasz na Xa, to prawdopodobnie znasz już tego pana. Nie jest to pierwszy raz, kiedy w taki sposób wypowiada się o Polakach. Oczywiście wszystkie jego wypowiedzi są utrzymane właśnie w takim tonie. My, głupi Polacy, fundujemy takim ludziom życie w naszym kraju. Ten konkretny pan pokusił się o stwierdzenie, że Polacy wcale nie dali tak dużo. Daj im rękę, a oni powiedzą, nawet nie powiedzą, że dostali palca. Będą twierdzić, że daliśmy im co najwyżej paznokieć. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz. Skoro jest im u nas tak źle, to czemu idąc po bułki możemy poczuć się, jakbyśmy wybrali się na wycieczkę do Kijowa? W moim lokalnym sklepie z płazem w logo język polski jest już na wymarciu, a główną klientelą stali się wschodni pasjonaci małpek. Skoro dajemy im tak mało, to dlaczego nie wyjadą gdzieś indziej? Nasz złotousty przeciwnik Polaków udowadnia, że nie jest to problem. Czemu wszyscy, którzy tak uważają, nie pójdą w jego ślady? Nie wspominam nawet o tym, że niektórzy z nich świetnie nadawaliby się do armii. Żeby udowodnić im, że wcale nie daliśmy im tak mało, Nie musimy się wykłócać. Jego właśni pobratymcy udowadniają, że rzeczywistość jest nieco inna.
Wszystko za nasze. Za co za wasze? Za jakie wasze? Tobie chodzi o 800 plus? No. Na każdy paszport. Patrz, ile mam. Patrz, patrz, policz sobie, wiesz? I na każdy paszport mam 800 plus. Mm? Mm? Na każdy paszport. Mm? Policzył? Dobre. Miłego dzionka. A teraz myśl sobie.
Ja policzyłam i pani Ukrainka dostaje od Wesołej Koalicji 6400 zł miesięcznie. Oczywiście jeśli nie dostaje poza tym żadnych innych świadczeń. A tak tylko przypomnę, że Ukraińcy mają prawo do tych samych świadczeń co Polacy, więc zapewne dostaje więcej. Idąc rano do pracy, śmiało możesz myśleć, że pieniądze z twoich podatków nie idą na marne. Dzięki swojej pracy utrzymujesz biednych uchodźców w Mercedesach i z mieszkaniami kupionymi za gotówkę. Właśnie tacy oni są potrzebujący. Nasz rząd zrobił tyle dla Ukraińców. A co zrobił dla ciebie? Czy powoli nie stajemy się obywatelami drugiej kategorii w naszym własnym kraju? Musimy czekać w kolejkach do lekarza, bo oni mają pierwszeństwo. Fundujesz im socjal, dla nich rozbiliśmy swoją własną armię, a w ramach wdzięczności oni zachowują się w taki sposób. Czy to naprawdę nie zaszło za daleko? Jakie masz doświadczenia z uchodźcami z Ukrainy? Jeśli tobie zdarzyła się podobna historia jak te, które ci przedstawiliśmy, to koniecznie opisz ją w komentarzu. Im więcej ludzi się o tym dowie, tym lepiej. Musimy pokazać, że nie będziemy się więcej godzić na takie patologie w naszym kraju. Pamiętaj o subie i lajku dla zasięgów. Ważne, żeby jak najwięcej Polaków przestało się oszukiwać i głośno powiedzieli, jak jest. Oglądałeś, a to ciekawe. Do następnego. Cześć!